Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Robert Lewandowski w końcu zdobył debiutanckiego gola w barwach F C Barcelony. Czy jesteśmy świadkami powstania nowego niesamowitego duetu pomiędzy Lewym a Pedrim? Jak napastnik Polski został zawodnikiem meczu o Puchar Gampera? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o Cristiano Ronaldo, który przesiedział większość spotkania pomiędzy Manchesterem United a Brighton na ławce rezerwowych, kontuzji Kyliana Mbappé oraz kolejnych doniesieniach w sprawie powrotu Leo Messiego do F C Barcelony. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, po to, abyście nie przegapili kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Chciałbym Wam również z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować za ostatnie zasięgi pod poprzednim filmem. Przypominam Wam również, że jeżeli dzisiejszy odcinek się Wam spodoba, to zostawcie kciuka w górę. A teraz ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejsze bardzo ciekawe newsy. Partnerem dzisiejszego materiału jest S T S, legalny polski bukmacher oraz oficjalny sponsor reprezentacji Polski z najlepszymi bonusami na rynku, który wprowadził jeszcze większy bonus powitalny dla nowych klientów. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać pewne tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. Dlaczego ta oferta jest aż tak dobra? Ponieważ możecie otrzymać od S T S bonusy przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do tysiąca pięciuset złotych, a także dodatkowe sześćdziesiąt złotych za wykonanie zadań. Dodatkowo pierwszy zakład jest bez ryzyka do stu złotych. W skrócie, wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na stronie S T S kropka P L. Link do rejestracji znajdziecie w opisie oraz w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Wczoraj odbył się pierwszy mecz przed nadchodzącymi rozgrywkami na Camp Nou pomiędzy F C Barceloną a UNAM, który ostatecznie zakończył się pewnym zwycięstwem Dumy Katalonii aż sześć do zera. Warto wspomnieć, że nie było to zwykłe spotkanie towarzyskie, a pojedynek o Puchar Gampera. Zacznijmy jednak od samego początku. Barca wyszła w bardzo mocnym składzie, o czym świadczy obecność takich zawodników jak Robert Lewandowski, Pedri, Ousmane Dembele czy też Rafinha. Cały piłkarski świat znów patrzył na Lewego, który tym razem już z dziewiątką na plecach grał swój pierwszy mecz na Camp Nou. Być może to nowy, a właściwie stary numer sprawił, że polski napastnik już w trzeciej minucie strzelił swojego pierwszego gola w nowych barwach. Zaledwie dwie minuty później Robert popisał się niesamowitym dograniem do Pedriego, którym dosłownie przeciął linię obrony, a Hiszpan w znakomitym stylu wykończył sytuację. Kilka minut później Lewandowski znów zachwycił kibiców ponownym dograniem do Pedriego, który pewnie strzelił gola na cztery do zera już w dziewiętnastej minucie meczu.
W dalszej części spotkania gole zdobywali również Dembele, Aubameyang oraz Frenkie de Jong, a Barca wygrała Puchar Gampera, pokonując swoich rywali aż sześć do zera. Co ciekawe, kapitan reprezentacji Polski dzięki bramce oraz dwóm asystom został zawodnikiem meczu. Fenomenalną postawę Lewandowskiego doceniły katalońskie media, które w taki sposób opisują wczorajszy mecz w wykonaniu Roberta. Magiczne połączenie między Lewandowskim i Pedrim było ozdobą pierwszej połowy. Ich współpraca, polegająca na dzieleniu się bramkami i asystami, musiała zrobić wrażenie przed przerwą, kiedy F C Barcelona dała na boisku prawdziwe show. Jeśli F C Barcelona będzie w stanie utrzymać taki poziom gry jak w niedzielnym spotkaniu, będzie mogła realnie marzyć o zdobyciu każdego trofeum w tym sezonie. Ze znakomitej strony pokazał się Lewandowski, który potrzebował tylko trzech minut, by strzelić debiutanckiego gola na Camp Nou. Warto w tym temacie wspomnieć o nietypowym transparencie, który pojawił się na trybunach, trzymany przez jedną z fanek o następującej treści. Lewy, oddam pierogi za twoją koszulkę. W internecie zaczynają pojawiać się opinie, że Barca idzie po Ligę Mistrzów. Pamiętajmy jednak, że jest to dopiero początek sezonu, a takie wyniki, mimo iż napawają optymizmem, to jednak nie są realnym prognostykiem gry Dumy Katalonii. Na prawdziwą weryfikację przyjdzie czas w Lidze Mistrzów, gdzie piłkarze F C Barcelony staną naprzeciwko naprawdę mocnym drużynom. Tak czy inaczej śmiało możemy powiedzieć, że współpraca Lewego z Pedrim wygląda naprawdę obiecująco. A wy, jak oceniacie wczorajszy występ Roberta Lewandowskiego? Czy według was F C Barcelona ma szansę na wygranie Ligi Mistrzów w przyszłym sezonie? Napiszcie w komentarzach. W weekend doszło także do starcia w Premier League pomiędzy Manchesterem United a Brighton, które, co ciekawe, zakończyło się porażką Czerwonych Diabłów dwa do jednego. Z czego wynikała porażka drużyny Erika ten Haga? Przede wszystkim byliśmy świadkami masy zmarnowanych sytuacji w ofensywie oraz wielu niecelnych podań w defensywie, które kończyły się bardzo groźnymi kontratakami ze strony Brighton. To właśnie przez problemy w obronie Manchester stracił aż dwa gole. Warto wspomnieć także o nieudanym eksperymencie, na który zdecydował się holenderski trener. Na pozycji dziewiątki zagrał Christian Eriksen, który lekko to ujmując nie sprawdził się w tej roli. Tak tą sytuację skomentował Erik ten Hag. Wiedziałem, że Eriksen grał na tej pozycji dawno temu w Ajaxie Amsterdam. Występował jako napastnik. Myślę, że jest najlepszy, gdy gra w linii pomocy. Taki był również pomysł na mecz z Brighton, aby schodził głębiej i grał między liniami. Eriksen w drugiej połowie został przesunięty do linii pomocy, gdy na boisku pojawił się Cristiano Ronaldo. Portugalczyk do pięćdziesiątej trzeciej minuty siedział na ławce rezerwowych, a kamery niejednokrotnie uchwyciły jego niezadowolenie z całej sytuacji. Zaraz po wejściu Ronaldo wystawił dosłownie niesamowitą patelnię Rashfordowi, jednak Anglik nie wykorzystał sytuacji.
Dlaczego Cristiano rozpoczął wczorajszy mecz na ławce rezerwowych? Na to pytanie odpowiedział trener Manchesteru. Nie mogę powiedzieć, kiedy Ronaldo będzie grał od początku. To zależy od tego, jak szybko będzie robił postępy. On zrobi wszystko, aby być na odpowiednim poziomie fizycznym tak szybko, jak to możliwe. Po spotkaniu C R siedem raczej nie był zadowolony z przebiegu spotkania, co uchwycili paparazzi. Zobaczcie sami. A wy, jak oceniacie postawę Manchesteru United w meczu z Brighton? Co sądzicie o zachowaniu Cristiano Ronaldo? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Francuskie media deklarują, że nadchodzący sezon będzie przełomowy w wykonaniu piłkarzy Paris Saint-Germain. Mistrzowie Francji nie chcą triumfować tylko na krajowym podwórku. Celują w upragnioną Ligę Mistrzów, która w ostatnich latach jest dla nich niczym zaczarowana. Przed sezonem doszło do porządku w klubie. Pojawił się nowy trener Christophe Galtier, a także dyrektor sportowy Luis Campos. Udało się też zatrzymać jedną z największych gwiazd, Kyliana Mbappé, który był naprawdę bardzo blisko przenosin do Realu Madryt. Co ciekawe jednak Francuz nie pomoże Paryżanom na początku rozgrywek Ligę. Mbappé zmaga się z urazem mięśnia przywodziciela, przez to nie znalazł się w kadrze na mecz z Clermont. Na ten moment nie wiemy jednak, jak długo potrwa przerwa Mbappé. Ponoć informacje na ten temat mamy poznać w ciągu najbliższych dni. Na koniec dzisiejszego materiału opowiem Wam o kolejnych doniesieniach w sprawie powrotu Leo Messiego do F C Barcelony. Wczoraj Argentyńczyk przyleciał do Barcelony, co nie umknęło uwadze mediów. W ostatnich miesiącach pojawiło się mnóstwo spekulacji na temat wielkiego powrotu Leo do Katalonii. Jego wczorajsza wizyta ponoć nie miała z tym nic wspólnego. Tak bynajmniej brzmi oficjalna komunikacja. Powód wizyty Messiego jest zwyczajny. Piłkarze Paris Saint-Germain po bardzo udanym otwarciu sezonu otrzymali od trenera kilka dni wolnego i Messi postanowił po prostu odpocząć nieco w Katalonii, z którą prywatnie dalej jest w znaczącym stopniu związany. Zupełnie inne informacje podało Katalonia Radio. Według ich opinii środowisko Messiego, któremu przewodzi ojciec piłkarza, właśnie rozpoczęło negocjacje z Barsą na temat podpisania w niedalekiej przyszłości nowego kontraktu. Kiedy mogłoby dojść do sensacyjnych przenosin? Wszystko nie odbędzie się wcale tak prędko. Messi ma ważny kontrakt z P S G jeszcze do czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i nic nie wskazuje na to, aby wcześniejsze rozwiązanie umowy z Le Parisien było możliwe. Po tym czasie jednak Messi zostanie wolnym zawodnikiem i będzie to idealna szansa na to, aby mógł wrócić na Camp Nou. Co ciekawe, teoretycznie Leo Messi mógłby przedłużyć umowę z Paryżanami o rok, bo taka opcja również znajduje się w jego kontrakcie. Wątpliwe jednak, aby wybrał Paris Saint-Germain kosztem F C Barcelony. A wy chcielibyście, aby Leo Messi wrócił do dumy Katalonii? Napiszcie w komentarzach. W dzisiejszym odcinku to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!